Bardzo długo kawy nie piłem. W ogóle nie piłem kiedyś kawy. Kawę zacząłem pić dopiero tak naprawdę jak zacząłem wydawać iMaga. Przez dziesięć lat wcześniej pracowałem w korporacjach różnych i wszyscy spotykali się na kawę. Dzień zaczynali od kawy, kawę na śniadanie, obiad, kolację, po posiłku. Zawsze to był jakiś taki, taka celebra z tym związana, w pewnym sensie też duża strata czasu, a może to o to chodziło w takich firmach. Natomiast no, ja nigdy tego nie rozumiałem. Kawa mi nie smakowała po prostu i, i jak odszedłem z korporacji i, e, i tak naprawdę jak kupiłem restaurację, to wtedy powoli zacząłem uczyć się, e, czym jest kawa, bo to było proste. Wcześniej nie wiedziałem, e, że kawa dobra to musi mieć odpowiedni, w odpowiedni być sposób przyrządzona, czyli musi być z dobrego ekspresu. W pracy jak to w pracy, albo był jakiś słaby ekspres, albo jakaś zalewajka, albo z torebki, cokolwiek. To niewiele miało wspólnego z prawdziwą kawą, a dopiero właśnie będąc w takich warunkach, jakich byłem później, no miałem możliwość sprawdzenia, jak to wygląda, jak to smakuje. I tak naprawdę zacząłem faktycznie pić kawę, jak, jak zacząłem wydawać magazyn. No wcześniej Moje Jabłuszko, a potem iMaga. I, I to był moment, kiedy też kupiłem pierwszy ekspres, jeszcze jakiś taki prosty, na kawę mieloną, gdzie tam się do łychy wsypywało i, i się robiło. I tu już była zupełnie inna różnica smaku niż, niż taka kawa, którą można było, nie wiem, sobie rozpuszczalną zrobić. Udało nam się zdobyć do testów ekspres, który jest wyjątkowy. Jest to ekspres Saeco GranBaristo Avanti. To jest ekspres, który był, został wyprodukowany tylko w pięciuset sztukach na cały świat. My mamy sztukę w biurze oznaczoną numerem pięćdziesiątym pierwszym. Jest to ekspres, który steruje się z poziomu iPada, z poziomu tabletu. To jest niesamowite, bo o ile w większości ekspresów po prostu są przyciski, wciskasz sobie, wybierasz sobie rodzaj kawy, rodzaj mleka, w zasadzie no cztery opcje na krzyż, to tutaj każdą z tych pozycji jesteś w stanie sobie dostosować do własnych preferencji. Możesz sobie wybrać moc tej kawy, ilość kawy w filiżance, intensywność aromatu, temperaturę, mleko, ile tego mleka ma być, w jaki sposób ma być spienione. No po prostu opcji jest niewyobrażalna ilość i to pokazuje, że, że tak naprawdę jesteś w stanie sobie dostosować tą kawę absolutnie do swoich własnych preferencji, do czegoś takiego, czego no, każdy inny ekspres nie jest, nie jest w stanie. Pierwszy raz te, ten ekspres widzieliśmy Na I F ie dwa lata temu. I to były pierwsze przymiarki Saeco do, do takiego rozwiązania. Niestety no, dwa lata dosyć szybko minęły, nie był wprowadzony na rynek, cały czas on był do, udoskonalany i, i, i przeprojektowany. Teraz ta ostatecznie wersja, która została zaprezentowana, którą, którą Wam pokazujemy, to jest wersja, która trafiła ostatecznie do produkcji. Jest dostępna bodajże od początku roku, jakoś tak pierwszego kwartału. Jest dosyć droga, nie ma co ukrywać, bo to kosztuje prawie siedem tysięcy złotych. Natomiast <clears throat> to wynika z tego, że tak jak wspomniałem, jest to limitowana edycja, jest tylko pięćset sztuk. No powiem szczerze, możliwość dostosowania kawy do swoich własnych preferencji no absolutnie jest dla mnie czymś, czymś wyjątkowym. Mam w domu ekspres, mam w biurze ekspres, lubię kawę, lubię ją wąchać, czuć, tak chłonąć. No, podoba mi się. Z jakimś takim jestem, wpadłem troszeczkę w tą, w tą celebrę i w, i w tą zabawę kawą. A tu jeszcze bardziej jestem, korzystając właśnie z funkcji tych multimedialnych, korzystając z tej opcji dokładnego sterowania z poziomu tabletu, jestem w stanie naprawdę dostosować kawę do swoich potrzeb. Ekspres jest też o tyle ciekawy, gdzie cały, cały pojemnik na, samą, na same ziarna kawy można wymieniać, czyli można mieć dwa, trzy różne pojemniki i w dowolnym momencie, jeżeli mamy ochotę na, na zmianę gatunku, na zmianę smaku, możemy sobie wymieniać i przekładać po prostu te pojemniki w zależności od, od, od nastroju. Niestety no to wymaga dokupienia dodatkowych, ale no, myślę, że jest to ciekawa opcja, bo nie trzeba za każdym razem czekać, aż się cały pojemnik opróżni z kawą, przeprowadzić czyszczenie i tak dalej, i tak dalej tego pojemnika, żeby w pełni móc dostrzec te różnice. Ekspres sam z siebie ma też standardowe wszystkie funkcje, czyli możemy też samą wodę podgrzewać, mleko i korzystać z niego też przy użyciu panelu dotykowego na, na froncie, na froncie ekspresu. Ostatnia taka uwaga, no, o ile jestem w stanie siedzieć u siebie w pokoju i z poziomu swojego biurka włączyć iPada i zrobić sobie kawę, to niestety nadal ktoś musi podstawić pod ten ekspres filiżankę, tudzież kubek, no bo inaczej kawa się rozleje.